Zasłyszane historie. Chusteczka Bernadetty. Niegdyś rzeczy skazańców, których ściął kat, podobno przynosiły szczęście. Czy po 230 latach nadal działa ich dawna moc? Mój praszczur był katem. Dowiedziałam się o tym jako nastolatka i tak mnie to zafascynowało, że zaczęłam grzebać w rodzinnym drzewie genealogicznym. Podpytywałam dziadków, czytałam stare dokumenty, pamiętniki wujów, sięgałam nawet po historyczne kroniki naszego miasta. Z czasem zabawa przerodziła się w pasję. I tak oto wiele lat później skończyłam w Krakowie historię sztuki, a po powrocie do miasta dostałam ofertę pracy jako kustoszka miejscowego muzeum regionalnego. Od lat wiedziałam, że w muzeum jest straszny bałagan. Eksponaty były zestawione przypadkowo. Czasami też ich opisy pomylono lub poprzestawiano. Poprzedni opiekun muzeum, pan Apoloniusz, nie był historykiem, a jedynie administratorem, księgowym. Przede mną była wręcz katorżnicza praca uporządkowania wszystkiego. Byłam przeszczęśliwa. W trakcie przeglądania i dokładnego opisywania zgromadzonych zbiorów trafiłam na pergamin z XVIII wieku. Wynikało z niego, że miejscowy proboszcz wydał na świeżym powietrzu, na placu przed świątynią, uroczysty obiad z okazji dwustulecia ufundowania kościoła. Pośród zaproszonych gości znalazł się miejscowy kat, któremu podano jedzenie przy osobnym stole, ustawionym w rogu dziedzińca kościelnego. Jego nazwisko brzmiało Franz Joachim Aldebrand, mój dziad. To właśnie z jego inicjatywy postawiono na rynku miasta szubienicę na solidnej kamiennej podmurówce, zgodnie z prawem świeckim, ale i pouczeniami duchownych, by w ostatniej godzinie skazańcy mogli z szubienicy krzyż dojrzeć, który wieńczył wieżę pobliskiego kościoła. Pierwszą skazaną, którą uroczyście stracono w wigilię miejscowego święta, była niejaka Bernadetta Wolicz, służąca w domu miejscowego notariusza, czyli osoby znaczącej, majętnej i nad wyraz wpływowej.
Nieszczęśnica została oskarżona o pakt z diabłem, w wyniku którego zabiła swojego pana Rajmunda Kronenberga i ukradła mu sakiewkę z 28 dukatami. Dowodem zbrodni była chusteczka, którą zmarły zacisnął w dłoni. Prawdopodobnie, jak napisano w akcie oskarżenia, wyrwał ją z dłoni napastniczki. Do wniosku oskarżyciela przychylili się ławnicy i wreszcie sam sędzia, który wydał wyrok po 3 dniach procesu, powieszenie i spalenie ciała na stosie. I tu przeczytałam coś, co mnie zdziwiło i zaintrygowało. Otóż sędzia podczas ogłoszenia wyroku w środę 28 stycznia 1789 roku kazał wraz z morderczynią spalić chusteczkę. Z jakiego powodu nakazano zniszczenie koronnego dowodu? Wczytałam się w sprawę dokładnie. Okazało się, że prócz Bernadetty podejrzanym w sprawie był syn notariusza, Tomasz Kronenberg, który miał niezbyt chlubną opinię hazardzisty i pijaka. Jednak młodzieniec szybko został oczyszczony z winy, a chustka stała się koronnym dowodem winy kobiety, która miała to nieszczęście, że była biedna i przerażona tym, co wokół niej się dzieje, zatem nie wydusiła z siebie nic sensownego na własną obronę. Dlaczego jednak dość bogato wyhaftowaną chustkę uznano za własność biednej służącej? Przeglądając dawne dokumenty, przyszło mi do głowy, że prawdopodobnie Bernadetta została wrobiona w zbrodnię. I wtedy przypomniałam sobie o pewnym przedmiocie, jaki przechodził w naszej rodzinie z pokolenia na pokolenie wraz z innymi starociami. Była to metalowa kasetka, w której był przedmiot należący do jakiegoś skazańca, na którym mój dziad wykonał wyrok. Czy nie była to jakaś chusteczka? Poczułam dreszcz ekscytacji. Z tymi rzeczami po skazańcach to jest ciekawa sprawa. Otóż musicie wiedzieć, że kat był opłacany z kasy miejskiej. Nie były to jednak znaczące sumy i musiał się on imać wielu różnych biznesów, by utrzymać rodzinę. Niestety z katem nikt nie chciał mieć nic wspólnego. Co prawda każdy chciał dotknąć jego ubrania, gdyż istniał przesąd, że otarcie się o kata przynosi szczęście, zupełnie jak później mówiono o kominiarzu. Owo szczęście, według ówczesnych wierzeń, przynosiły także kawałki ubrań lub przedmioty, które w chwili śmierci znajdowały się przy skazanym, na przykład łańcuszek na jego szyi, czy też przedmioty schowane w kieszeni. Rozumiecie więc, że kat skrzętnie zbierał rzeczy skazanego, by je potem sprzedać jako talizmany szczęścia.
Dalsza historia chusteczki Bernadetty nie była zapisana w kronikach miasta, ale w kronikach rodziny. Okazało się, że mój dziad Franz nie spalił rzeczy, które należały do nieszczęśnicy, ale kilka z nich sprzedał z zyskiem, w tym ową chusteczkę. Ta po pewnym czasie wróciła do mojego prapradziada, gdyż zamiast szczęścia przynosiła swojemu właścicielowi jedynie ogromnego pecha. Franz musiał oddać wszystkie pieniądze, które poprzednio wziął za jedwabną chusteczkę. Potem zamknął ją w stalowej kasetce, miejscowy proboszcz pokropił wodą święconą i od tej pory była ona przechowywana w naszej rodzinie. Kilka dni później prapra dziad Franz miał sen, w którym ukazała mu się Bernadetta. Dziewczyna nakazała mu przechowanie owej chusteczki do czasu, aż jej imię zostanie oczyszczone, a jej kości zostaną złożone w poświęconej ziemi, czyli na miejscowym cmentarzu. Wtedy, uwolniona od winy, będzie wreszcie mogła odejść ku jasności i zaznać wieczystego spokoju. Tu muszę dodać, że wtedy takich nieszczęśników, tak jak samobójców czy dzieci, które przed śmiercią nie zdążono ochrzcić, zawsze grzebano pod murem cmentarnym, po jego północnej stronie, w nieoznaczonym miejscu. Taki pochówek należał do najbardziej hańbiących i przed wiekami określano go mianem psiego lub oślego. Z jednej strony chodziło o brak jakiejkolwiek liturgii w czasie zakopywania zwłok, jak też o płytkość grobu. Po obudzeniu się Franz zapisał dokładnie miejsce pochówku Bernadetty, a kartkę zamknął w kasetce z chustką. Pamiętam, że kiedy skompletowałam całą historię, pomyślałam, że opowieść o Bernadetcie, metalowa kasetka, która była przechowywana w naszym domu oraz znajdująca się wewnątrz chusteczka i pismo, w którym dokładnie opisano miejsce pochówku skazanej, mogły być świetnymi eksponatami w naszym muzeum. Zebrałam rodzinę na naradę. Początkowo babcia była przeciwna, żeby rodzinną pamiątkę umieszczać pod szklaną gablotą w jednej z muzealnych salek. Sama przecież wielokrotnie opowiadałaś, że twojemu pra, pra, pra przyśniła się ta nieszczęśnica, powiedziałam. Nakazała przechowanie chustki do czasu, aż jej imię zostanie oczyszczone. Może ktoś ze zwiedzających znajdzie sposób, by Bernadetta odzyskała dobre imię. Babcia dała się przekonać. Okazało się jednak, że to nie gość muzeum, ale ja sama rozwiązałam zagadkę kryminalną sprzed wieków. Oto bowiem, kiedy przygotowywałam miejsce do eksponowania kasetki i rozłożonej obok starej chusteczki, zwróciłam uwagę na jeden z jej rogów. Był dziwnie podziurawiony. Przyszło mi do głowy, że być może znajdował się tam monogram, który przed wiekami świadczył o swoim właścicielu. Jak sprawdzić, czy miałam rację?
Zadzwoniłam do kolegi, który zajmował się skaningiem rentgenowskim starych przedmiotów. Ucieszyłam się, gdy powiedział, żebym przysłała chustkę, a on dzięki mikrofotografii będzie w stanie uzyskać powiększenie splotu pojedynczego włókna. Mówiłaś, że chustka jest jedwabna, powiedział. Zatem nić została utkana z kilkudziesięciu włókien jedwabników. Odciśnięty na nich ślad, niefachowo nazwę to zagnieceniem, wskaże kierunek naciąganej nici w czasie haftu monogramu. W ten sposób możemy odtworzyć wzór sprutego haftu. Nie odważyłam się wysłać chustki pocztą, lecz pojechałam do Wrocławia i osobiście wręczyłam ją koledze. Analiza nie była zbyt trudna i następnego dnia rano miałam już wynik. Badanie potwierdziło, że przed wiekami w rogu chustki był monogram, który uczyniono z liter TK. Z pewnością były to inicjały Tomasza Kronenberga, syna zamordowanego notariusza. Najwyraźniej jeden z przekupnych ławników, w którego posiadaniu znajdował się dowód winy, czyli chusteczka znaleziona w dłoni zamordowanego, za sowitą opłatą zniszczył inicjały. Żeby oczyścić dobre imię Bernadetty, urządziłam ponowny proces, do którego jako ławników zaprosiłam najbardziej poważnych mieszkańców. Początkowo burmistrz miasta kręcił nosem. Jak zwykle też ludzie, którzy mieli w tej sprawie najmniej do powiedzenia, zaczęli wypowiadać swoje sądy o fanaberiach pani kustosz, której najwyraźniej stanowisko i woda sodowa uderzyły do głowy. Na szczęście więcej osób poparło mój pomysł i pewnego dnia w reprezentacyjnej sali ratusza rozpoczęliśmy powtórny proces Bernadetty Wolicz. Rozprawa przy licznym udziale mieszkańców ciągnęła się przez prawie 6 godzin. Ja wystąpiłam w roli obrońcy. Wszyscy ławnicy, jak też przewodniczący całemu składowi sędzia, przychylili się do mojej wersji wypadków. Wydano wyrok uniewinniający. Jeśli zaś chodzi o proboszcza, to zgodził się on przenieść kości nieszczęśnicy w obręb cmentarza i po ceremonii pochówku odprawić za duszę Bernadetty stosowną mszę. Z pewnością sądzicie, że jednej z następnych nocy przyśniła mi się nieszczęśnica, którą przed wiekami wrobiono w morderstwo i najwyraźniej w całym majestacie panującego wówczas prawa po prostu zamordowano. Nic takiego się nie zdarzyło. Co stało się z synem notariusza, który najprawdopodobniej zabił własnego ojca? O tym kroniki również milczą, a jego postać zniknęła w mroku historii. Ja natomiast jestem zadowolona, że dawna przepowiednia spełniła się z moim udziałem. Co więcej, od tamtego czasu wszyscy wokół uważają, że jestem w czepku urodzona, jakby nad moim życiem fatum rozłożyło opiekuńczy parasol. Czyżby chustka przyniosła mi życiowe powodzenie?